Witam serdecznie osoby spod znaku wagi. Witam, kochane wagusie. Jest to czytanie do końca roku. Dawno mnie tutaj słoneczka nie było, no ale już mi się udało wrócić, z czego się bardzo cieszę. Było bardzo dużo rzeczy do załatwiania. Nie miałam czasu praktycznie ani dla siebie, dla nikogo i powiem Wam, a jak już mi się udało ten wolny czas troszeczkę znaleźć, to powiem Wam, że padłam po prostu na pysk. Także tak to, kochani, wyglądało. Mam nadzieję, że u Was jest wszystko w porządku, że jesteście zdrowi, bo to jest najważniejsze. No i kochani, co? Zobaczymy, co tam do końca roku Was czeka, nie? I teraz, słoneczka, tak. Waga, jaka jest Twoja energia przewodnia? Waga, energia przewodnia dla wagi, tak? Do końca roku. Energia przewodnia. Co jest dla Was wyzwaniem? Wago, co jest dla Ciebie wyzwaniem? Wago, co jest dla Ciebie wyzwaniem? Wago, co jest dla Ciebie wyzwaniem? Co jest wyzwaniem dla wagi do końca roku? Co jest wyzwaniem? Przeszłość. Dlaczego? Dwójka kielichów. O, cholerka, super. Przez co ta sytuacja tak się rozwinęła? Początek tej sytuacji wcześniej. Jaki był początek, podstawa tej sytuacji, która się teraz zadziewa? Jaki był początek, podstawa tej sytuacji, która się teraz zadziewa? Okej. I teraz, kochani, tak. Co idzie do Was z Waszego otoczenia? Co idzie do Was z Waszego otoczenia? Jak macie do tego podejść? Jak macie do tego podejść? Jak macie do tego podejść? Dlaczego? Piękne, piękne karty. Co będzie dla Was korzystne, drogie wagi? Co będzie dla Was korzystne? Ups. Co będzie dla Was korzystne? Ale mi się sypią karty. Dlaczego? Dlaczego?
Co będzie dla Was niekorzystne, drogie wagi? Co będzie dla Was niekorzystne, drogie wagi? Zaraz zobaczymy sobie. Co będzie dla Was niekorzystne, drogie wagi? Dlaczego? No i kochani, karta rada. Miłe niespodzianki. O, miłe niespodzianki od losu dla Was. Zobaczymy. Tak? <laughs> I karta rada. Karta rada dla osób spod znaku wag. No i wagusie kochane, tak? Gwiazda. Oh. Słuchajcie, słoneczka, bo tu dużo kart wyjęłam. I teraz, słoneczko, tak. Energią przewodnią, moja kochana Wagusiu, jest Królowa Buław. I to jest tak, to jesteś ty. Jeśli to jesteś ty, to jest Wagusiu tak, że to jest twoje działanie, tak? Tutaj ta karta, to jest karta działania, karta pięknego wyglądu. Ty wiesz, że działanie musi być mądre. I tutaj Królowa Buław mówi, że wyzwaniem dla ciebie tutaj to będzie umiejętność połączenia rozumu z działaniem, tak? Bo tutaj jest szóstka kielichów i dwójka kielichów, kochana. Kochani, kochani. I to jest tak, że działanie, owszem, ale umiejętne działanie, tak? Nie takie, jakby to powiedzieć, rozpustne, tak? Albo rozpustne, ja to tak nazwałam, o matko, ale też nie takie brawurowe. Tutaj brawura na nic się nie zda i ta energia przewodnia mądrego działania będzie Wam do końca roku tutaj pomagać. I teraz, kochani, tak, co jest dla Was wyzwaniem? Wyzwaniem dla Was jest sprawy z przeszłości, miłość, również też chodzi o miłość, o osoby w związkach, być może w związkach, które jesteście, tak? W których jesteście, osoby z przeszłości, z którymi coś Was kiedyś łączyło, osoby z przeszłości, z którymi tutaj warto się dogadać, bo tutaj to będzie wyzwaniem. Tak, dwójka kielichów to jest obdarzenie kogoś uczuciem, obdarzenie kogoś uwagą, ale również dogadanie się, jeżeli chodzi o sprawy finansowe, o sprawy na przykład biurowe, o sprawy pracy, sprawy rodzinne, bo tutaj też szóstka kielichów mówi o sprawach rodzinnych, tak? Czyli wyzwaniem będzie tkwić, być na przykład w tej swojej rodzinie, jeżeli jesteście, lub w jakiejś grupie, lub w pracy i starać się naprawdę ze wszystkimi w miarę dogadywać, tak? Bo dwójka kielichów to jest takie fajne dogadanie się.
A podstawą tej całej sytuacji, która zaszła, to była, słuchajcie, dziesiątka kielichów, siódemka buław. To taka obrona, w sumie to taka obrona przed grupą, przed rodziną, tak? Samoobrona przed czymś, ale też i działanie, siła do działania dla swojego jakby to powiedzieć, dla swojego spełnienia marzeń, bo dziesiątka kielichów to jest takie spełnienie marzeń, spełnienie dobrobytu, spełnienie dla siebie tego, co najlepsze. I to tutaj jest ta podstawa właśnie tego działania na rzecz mojego spełnienia, tak? Abym czuła się spełniona, spełniony, żebym czuł się dobrze i super. I teraz, kochani, tak, co wasze otoczenie, z czym do Was zmierza? I tutaj jest kapłan. Tu jest kapłan, słuchajcie, i tu jest ktoś, kto jest, ja bym powiedziała, że jest to osoba, która włada naprawdę dużą wiedzą. Jest to również osoba, która, jest to również, słuchajcie, osoba, która ma pewne wartości, tak? Ma pewne wartości i tutaj ktoś mądry, ktoś bardzo mądry będzie Wam coś na przykład mówić, co dwójka buław jest to karta brama i ta osoba tutaj będzie do Was coś mówić, będzie Wam coś doradzać i w jakimś sensie dawać Wam pomysł na rozwiązanie tej jakiejś tam sprawy, tak? Bo tu jest klucz, tak? Więc lub to jesteście też Wy, że po pewnych przemyśleniach na przykład, to dotyczy też starszej osoby, być może z rodziny, jest to matka, ojciec, tak? Jest to ktoś dużo starszy i tutaj wspólnie z otoczeniem trzeba będzie zająć się jakąś sprawą, tak? Szukanie rozwiązania tutaj, czy na przykład też dla niektórych to będzie nauka, jakieś douczenie się czegoś, szukanie rozwiązania, szukanie, nie tak szukanie jak przygotowywanie się do czegoś, tak? Do czego? Do tego, że tutaj jest sąd ostateczny, słuchajcie, tu są ewidentnie, o, ktoś mi dzwoni, przepraszam. Przepraszam, słoneczka, musiałam odebrać. Tu jest sąd ostateczny, tu są ewidentnie jakieś sprawy urzędowe, które trzeba będzie, kochani, załatwić, być może sądowe. Natomiast tutaj trzeba będzie naprawdę postępować uczciwie, bo tutaj karta woła, słuchajcie, o uczciwość, tak? Umiarkowanie to jest, pozwoli tą sprawę załatwić w jak najbardziej normalny sposób, tak?
Jak Wy macie do tego postępować. Umiarkujcie się, po prostu nie denerwujcie się, tak? Trzeba tutaj będzie wszystko rozważyć za i przeciw, tak? I trochę umiarkować, mam wrażenie, tutaj jakieś swoje emocje, bo tutaj właśnie ta królowa buław, to tutaj targają Wami sprzeczne emocje. Coś Wami targa, być może również osoba jest dla Was wyzwaniem, to może być baran, lew, strzelec, może być kobieta, mężczyzna, tak? To może być ktoś z przeszłości, z którym dawniej łączyło mnie coś. Współpraca, związek, relacja, koleżeństwo, przyjaźń i tak dalej, tak? I tutaj należy te emocje zumiarkować, bo tutaj tak jakby zrozumieć te sprawy urzędowe i podjąć się spraw urzędowych, które naturalnie trzeba będzie tutaj po prostu dokończyć. Co będzie dla Was korzystne? I tu się, kochani, pokazuje, że korzystne dla Was będzie nowy jakiś pomysł, nowe wyjście, dogadanie się, tak jakby współpraca, tak, jakby taki, jakby to powiedzieć, dogadanie się, wspólna praca, nowy pomysł tutaj do Was idzie, kochani, nowy pomysł i taka jakby, wiecie co, taka dbałość o szczegóły tutaj, tak? Natomiast bardzo trzeba, czego trzeba tutaj unikać. Korzystne dla Was będzie to, jeżeli Wy zaczniecie troszkę mniej, jak gdyby nie knuć intryg, o, jakby nie, jakby knucie intryg, żeby nie było tu takiej sytuacji, bo tu się mi pokazuje takie rozmyślanie, wymyślanie czegoś, ale dla swojej, słuchajcie, korzyści, tak? I jakieś machinacje tutaj, tak? Może korzystne dla Was będzie wyjście z takich energii jak machinacje, jakieś takie intrygi, tak? Problemy, jakiś taki brak satysfakcji, a wejście w takie właśnie taką, jakby wiecie co, dogadanie się, tak? Hierarchiczność, wejście w dobre wiadomości, bo tutaj jest paź kielichów, to idą dobre wiadomości, być może to Wy będziecie nieść te dobre wiadomości, albo do Was przyjdą, tak? Jakiś nowy pomysł, który może być dla Was naprawdę intratny, tak? Natomiast nie ma co tutaj siedzieć i wymyślać, bo to jest czwórka kielichów, tak? Tutaj naprawdę można odnaleźć tą miłość, tak? I też, słuchajcie, dla Was będzie szedł wzrost finansów, tak? Z tego pomysłu, z tej dobrej, z tej wiadomości tutaj będą Wam też wzrastały jakieś finanse, mam wrażenie. I teraz, kochani, tak, Co będzie dla Was niekorzystne? I właśnie to mi się pokazało, ta czwórka kielichów, rozmyślanie, bujanie w obłokach, intrygi jakieś i pustelnik. I takie pójście po omacku, taka próba ciągle, tak jakby próba, tak jakby, wiecie co, jakby, patrzcie, wyleciało mi to z głowy, takie pójście po omacku, czyli próba ciągle złych takich, złego podejmowania decyzji, złego podejmowania rozwiązań. O, ale w jakim celu? W celu dziewiątki kielichów, czyli tu jest karta takiego, słuchajcie, aby skoncentrowania się tylko i wyłącznie na swoim zadowoleniu, tak? Bo dziewiątka kielichów to jestem ja i to taka roszczeniowość, tak? I to będzie, słuchajcie, dla Was niekorzystne, taka roszczeniowość i poszukiwanie złej prawdy, czyli takie poszukiwanie rozwiązania, jakiegoś rozwiązania, ale tylko po to, żeby tutaj było po mojemu. Nieważne, że to może być nie w porządku, ale ważne, żeby było po mojemu. I to jest właśnie niedobre, to będzie dla Was niekorzystne. I teraz, kochani, tak, miłe niespodzianki, jakie do Was przyjdą, to jest karta Wisielca i Koło Fortuny, dwie sprzeczne karty. I to jest, słonka, tak, że jakaś sprawa, która jest bardzo ważna i sprawa karmiczna, bo jest to ewidentnie sprawa karmy, ta sprawa, słuchajcie, będzie tak jakby trochę przywieszona, ale też ta sprawa ruszy do przodu. Ona bardzo mocno ruszy do przodu i tak jak była zawieszona, tak w odpowiednim czasie ruszy do przodu. I to koło fortuny spowoduje, że ta sprawa się naprawdę rozwiąże, tak? To jest ta miła niespodzianka, że trzeba będzie tutaj po prostu do pewnego stopnia trochę poczekać, mieć spokoju, ale w pewnym momencie sprawa mimo wszystko będzie musiała być rozwiązana, tak? Miła niespodzianka, że na chwilę dostaniecie takiego też temu, że wy coś zauważycie, o, że w karcie wisielca wy tak jakbyście przebudzili się do czegoś i pewne rzeczy przyjdą do was jakieś takie, przyjdzie do was jakieś takie zrozumienie, tak? Rozwiązanie sprawy, zrozumienie. I teraz, kochani, tak, karta rada to jest dwójka mieczy i karta gwiazdy. I to jest coś takiego, że należy porzucić fałszywe marzenia i pewną taką, słuchajcie, arogancję, upór i Te rozczarowanie, o którym Wy tutaj tak myślicie, bo to jest jakieś takie rozczarowanie, należy od tego odejść i po prostu wejść w tą kartę gwiazdy, tak? A karta gwiazda mówi o opiece boskiej, o tym, że naprawdę można wszystko dobrze poukładać i ta karta gwiazdy będzie Wam naprawdę towarzyszyć. Fajnie, kochani, macie piękne czytanie, bardzo mocne. No, są tu sprawy rodzinne, tu jest tak jakby obrona spraw rodzinnych dla rodziny, rodzinnych, coś co lub grupowych, tak? I tutaj będą jakieś sprawy urzędowe się toczyły, ale to trzeba będzie wszystko poukładać i Wy to poukładacie, naprawdę. Najważniejsze, żeby ten paź kielichów, który tutaj przychodzi z rozwiązaniem, z nowym pomysłem, aby skorzystać z tego, tak? Bo to jest naprawdę fajna, fajna wiedza, fajny, fajny motyw, tak? Także kochani, dziękuję Wam, słoneczka, że ze mną jesteście. Długo, długo mnie nie było. No i kochane wagusie, co Wam mogę życzyć? Mogę życzyć Wam dużo zdrówka, szczęścia, spokoju, spełnienia i tego, co najlepsze. No i gdyby ktoś miał ochotę na czytanie prywatne, zapraszam do opisu pod filmem. Wszystkiego dobrego.